Siemaneczko, z tej strony Xepex, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Trochę się od ostatniego czasu zmieniło, głównie na Heliosie. Mianowicie zostałem super moderatorem czatu, zajmuję się sądem ostatecznym, no i wbiłem trochę levela 152, na ostatnim był bodajże 120. Czekajcie, co tu się włączyło? Co to jest? Co to jest? Czekajcie. Co to jest? No i na odcinku dzisiaj poekspimy trochę. No dobiłem ten 153. Potem pójdziemy na Ertill za Herosami i pewnie znowu się gdzieś pobijemy na Unii, no monotonnie na razie, ale no, co poradzę. Dobra. Koteł nie miał, co ty chcesz? Dobra. Lecimy, sprawdzę, czy mi się nagrywa mikrofon. Tak, nagrywa. No, sekundka, bo ktoś tutaj do mnie na Discordzie pisze, znajomy. No, dzisiaj wróciłem, byłem pierwszy raz w szkole nowej, w technikum, więc i w sumie spoko. Spoko wychowawca się trafił, nawet klasa, więc ja tam zadowolony. Nie wiem, jak tam u was, możecie napisać w komentarzach, jeżeli nowa szkoła. Dobra, mamy level 153. Trzeba trochę poekspić, no. Ostatnio mam strasznie słaby internet, to prawie nie gram i to jest lipa. Staram się tu jedynie zajmować sądem ostatecznym i tyle. Nie jestem w stanie na nic więcej sobie pozwolić. Aktualnie jestem, nie wiem, dam w to. Nie znam się kompletnie na łowcy, muszę się kiedyś nauczyć. Na razie rozdaję łąki byle jak. Ale to na wyższym przedziale muszę się nauczyć. No, wygrałem ostatnio bodajże 50M w darmowej loterii, więc kaska zawsze wpadła. Mi pasuje, przyda się na heroiki. No, pozdrawiam Skulowskiego. I Czagara, bo potem mówi, że go nie pozdrawiam. <laughs> Generalnie pod ostatnim filmikiem, czekajcie, bo powinno słychać teraz operę, bo odpalam operę sobie na innym oknie, żeby sprawdzić coś. No, a mianowicie tak, pod ostatnim odcinkiem czekajcie, no to pod ostatnim odcinkiem takim normalnym, 20 lajków i 4 dislike'i, to zawsze zasięgi, jestem zadowolony mega. 256 wyświetleń i ile komentarzy, tego nie zdążyłem zobaczyć, dobra. No i pod miksem bicia Hero Kolosa 280 za miedziaki, Koks wpadło trochę wyświetleń, 303, na razie najwięcej wszystkich filmów Margonem. 17 lajków, 2 dislike'i, bardzo spoko, dzięki za aktywność. Pomyślę, jak to mogę wam wynagrodzić, postaram się kiedyś ogarnąć jakiegoś zapka na Unię. Czekajcie. Dobra, już jestem, bo na chwilę brat wszedł do pokoju i musiałem go wygonić, bo aktualnie no muszę nagrać ten filmik, bo dawno nie nagrałem i potem będę miał czas na resztę. Już chcę to skończyć, a nie chce mi się ciąć tego. Znaczy i tak będę musiał pewnie to wyciąć, bo nie chcę, żeby tego było.
Gdzie jestem? Gdzie jest czerwona kropka? Aha, tutaj. No, muszę expić na ważkach, na duchy jestem za słaby. Ja zresztą na goblinach padam, więc pozdrawiam. Dobra, w sumie pójdziemy do aukcji. Ile już ten filmik? No, 4 minuty. <laughs> Nieźle. 4 minuty wyekspiłem 6%. PogChamp. Dobra. Właśnie sprawdzę, czy w depo czegoś nie mam. Mieć. Ogólnie pozdrawiam cały klan elitarni. Na łowcę, na łowcę. To już nosiłem, to nosiłem, to nosiłem. No chyba najbliższy item na 165, co nie? Tak. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Ta, 160. Najbliższy. Coś na aukcję sprawdzimy teraz. Jezu, kot w szafie szaleje. O, korona, ile? A, 500 M, tutaj nie widzę, że nie jest to tak drogo. 153 lew. Dobra, dam sobie do 155, 103, 5. Łowca. Dystansowe. Mamy łuczek. Od fizyka, ale mam odtruty. Byłby dużo lepszy. Wezmę go, trudno. Wezmę. Sorry za huki w tle. Albert. Uuu, dobra, przyda się. Jak coś ja tak siasam kasą, ale no, bo wygrałem w konkursie i potem będę płakał, że nie mam kasy i będę znowu żebrał o donaty. Dobra, zrobimy sobie nowe umki. Od fizyka. Zrobię nowe umki od fizyka, nie znam się na tym naprawdę. Sekunda, brat się drze. Sorki za brata, jeżeli słyszycie. No ale mówię. Tragedia ostatnio. Dobra, w energię sobie tam dychę. Szybciutko to trzeba zrobić. Podwójny w trójkę. No to nie, to nie. Dobra, trójka. Dycha. To jest bodajże SA ubrań, tak? Cios dycha. Wzbudzenie. Nie wiem, dam sobie tak. Nie znam się kompletnie na łowcy, więc please don't hate. Dobra, tego to mi się na razie nie przyda. Tu mam mieć umki pod expa. Dam sobie to na piątkę. Ile tu mi leczy? 26. Dobra. Znaczy 25. Odzyskiwanie strzał po walce wezmę na piątkę. Strzał wezmę sobie tak o.
Spowolnienie przeciwnika w krytyku na 4 dycha. Przyda mi się naprawdę, bo ten łowca to jest papier. Celny strzał, druga. Diamentowa 3. Dycha. Chyba ładny dycha. To dalej co to jest? Rozpraszajka, jedynka. Dystancja. Nie. To. Dobra, nie wiem. I mistrzostwo jest tutaj zrobione jakieś? Dobra, nie. Oto. Aha, to był lekki naciąg, tak? Dobra, nieważne. To celny, diamentowa, lekki. Piąta, lekki. Bandażowanie, nie wiem, niech będzie takie coś. Najwyżej będą strasznie gówniane umy. Dobra, jak już tutaj ogarnęliśmy co nieco, tutaj trzeba dobiec do 154. To logniemy sobie na Ertill. Poszukamy herosów, zbijemy dwójkę. Nie wiem, gdzie tutaj stałem, bo w sumie od dwóch dni tu nie wchodziłem. Naprawdę ostatnio mało gram w tą grę. Dobra, jesteśmy na Madoku Magule. Dobra, spadł mnie ostatnio tu Herko, więc git. Gdzie jest coś do szukania? Demonizm zbity. Młody dębo. Dęb zbity. Mulhery mi się nie chce szukać, chociaż widzę, że stoi. Wapor chyba stoi. Tak. Też mi się go nie chce szukać. <laughs> Tak, pójdziemy na 8-3 poszukać herosów. Wiecie?
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Dobra. Skoczymy za herosami. Co to może być? Zły przewodnik. Powinien stać. No to lecimy. Skoczymy za przewem, polatamy coś na Unii, pobić ludzi. Już dzisiaj odcinek będzie naprawdę krótszy, bo mówię, z tym internetem to jest tak, że jestem teraz na internecie z telefonu, a mam go już mało i nie chcę go stracić całkowicie, więc nie mogę za dużo ponagrywać ani pograć. No lipa. Może Patryk po drodze znajdzie się. Lecimy. Tutaj jest. <laughs> Wiem, że komandorka, dobra. Nieważne. Oho, nasz im 270. Czy jeszcze dzisiaj jest event? Czy był już? Do którego on był? Pewnie do 11 był czy coś. Halo, halo? Czy jest pierwszy? Dobra. To jednak wczoraj. Nie wiem, czy to jest resp, czy co. Nie znam się. Serio, to pewnie typ znalazł Herosa. Tak, to serio. Lipa.
The birds have just begun.
Nie gadaj.
Always take a stand.
The people for the land. Let's go back to when
Tak serio? Rosa, zły przewodnik.
Let's go back to when trees were swung.
Zły przewodnik. Nikt go nie zajął, co nie? Nikt go nie zajął, bije, dobra. Bijemy? Jest nagrywana, dobra jest. No, zwoje. Co tu jeszcze może stać? Karma nie chce mi się... Dobra, przewód to w sumie i opek, jedna rzecz, która mi się chce szukać, ale nie chce mi się ich teraz szukać. Dobra. W ogóle tego pala będę przeekspił na 114. 113 lepiej, znaczy raczej jeszcze. Dobra, skoczę sobie na 113. Ostatni raz biłem kolosów wtedy, co wrzuciłem odcinek z miksa bicia Chrona. Stwierdziłem, że ten event już nie ma sensu i nie będę go bił. Znaczy robił. No. Powinien być tu gdzieś tepek. Dobra, pójdziemy tak już najwyżej. Szukam ludzi, żeby się jak ich jak najbardziej pobić. W sensie no, jak najwięcej. Już nawet nie chodzi o to, żebym wygrywał, po prostu żeby coś się działo. Mówię, czekam do grudnia, przenoszę stąd postki. W grudniu przenoszę stąd postki na jeden priv. Dowiecie się wtedy jaki. Postaram się ogarnąć jeszcze jakieś kilka privów, żeby mieć jeszcze więcej rzeczy do roboty na odcinkach. SX mi trochę teraz zajmie na Heliosiu, bo nie lubię tego przedziału przeekspiać. No, 106, od 106.3 będzie się lepiej ekspić. I do 217 będzie się git ekspić. Dobra, Mac. Just Dark jakiś. Bez Boga go bije, więc może być. O dobra, 4 legi ma, ale błyski? Ciekawe, czy jest ubrany pod błyski. Nie, pod zimna. Ale i tak mogę mieć liczbę w sumie. Dawno się tu nie biłem, a nie wiem, czy były jakieś balansy, nawet nie obserwuję tego teraz na bieżąco. Dobra, trzeba mu zniszczyć te hapsy szybko. Nie wiem, czy walnąłem razy 3, tak kombinacja razy 3 była. Wiem, że mówię za szybko. Już mi to kilka osób pisało. Staram się to poprawiać, ale... Sorka, dawno nie nagrywałem i znowu się odzwyczaiłem. Dobra. No, tydzień to jednak różnica jest, kiedy nagrywam tak tylko po 20 minut. Streama odpalę, jak się ogarnie internet. Gdzieś 10 powinien być. Awarię mam od 2 tygodni prawie. Więc nie fajnie. Dobra. Dotyk mu siadł, ale i tak mu przebijam ten dotyk, to nice. Aha, jednak nie przebijam. No, dobra. Sam Rosario, ale zszedł mu już dotyk, dobra.
O, będzie PH raczej. Jeżeli mi nie wybombi zaraz jakiegoś kozak CBK. Ale dwójka zrespiła chyba. Albo resp, nie wiem. Bo dostałem taki dziwny dźwięk, nawet nie wiem, z czego on jest, zawsze się mnie to zastanawiało. Jak padnę teraz, się bym się załamał. Dobra. O, mamy PH. Aha, dobra. Wywalili mnie ze słowa. No trudno, dobrze. Lecimy na Algula. Jeszcze postaram się na Mazura skoczyć, czy bo ja już kamyka mam, czy nie? A dobra, nie mam, mam tu jeden kamyk, to, nie, to tylko to przeskoczymy jeszcze. Teoretycznie... Czy mam coś jeszcze jakiś inny? Mam do Tuzal. Dobra, jeszcze możemy skoczyć Mazura. Dobra, lecimy. No w ostateczności z eventu dropłem tylko Leges 8.0. No więc lipa, czyli na 8.0 mam teraz dwie legi. I Orbkisa do odzyskania, ale nie chce mi się go odzyskiwać, na razie nie chcę marnować kasy na ten świat. Czy znowu Discord? Dobra. Lecimy. Aha. Co jest? O. Mhm. O. Lecimy do wyjącego mołozu. Jak zwykle na wójta Fistuę. Dobra. Tylko wie ktoś może, czy te strzały tutaj takie, co mamy recepty, można jakoś wyciągnąć te recepty, bo jednak jak będę przenosił postkę, to nie będę przenosił wszystkich postek z receptami, a nie chcę ich stracić raczej. Czy muszę sobie narobić 10 milionów strzał na zapas? Co ile takie to tak? 25k.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it, say it like that. If I hate you, then find someone new.
No to jest patologia na tej unii, już się tam kłócą. O to, kto jest niby lepszy, kto wydał więcej pelenów na ekwipunek. Wzruszający. To są tylko piksele. Przeżywają ludzie za bardzo tą gierkę. Dobra, lecimy na tego wójta. Bo tak jak mówię, postaram się coś tutaj pozbierać waluty i kiedyś zdobyć jakiegoś zapa dla was do rozlosowania. Może na 500 subów czy coś. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie.
Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, do me in the worst way.
Raczej wszystkimi postkami stoję w tym. W Ithan, więc wszystkimi będzie trzeba znowu podejść na dwójkę trzeba. Fajnie by było, jakby tu się nagle basa zrespił. Yellow.
Baby, but you know I never
Ogień. S. Dobra, PH.
So I choke you down just like a pill.
Uuu. Może nie być tego PH. Niezły, niezły. Ejku. A ja mówię, ten pan mój jest beznadziejny. Ale nie, no ty dostał 23% z hita? Serio?
You like a
Biedny typ.
get my fill.
Serio, klątwa. Ja tu leka nie mam, zostaw mnie. Nie no. Typ też po RC. Ja to chcę wygrać. Nie mam many, serio. Dobra, pozdro. O, gratulacje. Kurde, jak dotyk jeszcze tak siałem. Dobra, jak zwykle na tym tropie padamy. A na odcinku nie mam co się bić w ogóle. Sorry za krzesło. Znowu. Sekta. Myślę, że na sekcji można się pobić. Gdzie jest mój kot? Kurde, gdzie on poszedł? Dobra, przelecimy te wszystkie polski, zobaczymy, gdzie się można coś pobić i to będzie chyba na tyle w tym wszystkim. Nie mam kasy już nawet na TP, bo dałem znajomemu. No i lipa. Sekta, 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 sekta. Oj, chyba będzie słabo. No, TP raczej nie mam. Co to jest? Gnijące topielisko, potępione zamczysko, szlamowe kanały. Okej. Oho. Czy to jest przerażające sypialnie? To są te? Te chorysy? Tak. Dobra, to lecimy.
Dobra, dawaj, dawajcie, demonis, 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 kibicuję ci. Będziesz tutaj, wybijam im i dropię tchiny, tchnienie, cokolwiek. Runy nawet mogą być, też nie bardzo. O, E2. No, to tak to będziemy mieć tutaj SK do zbicia i tutaj gościa SK i RK, o. No. Dobra, sobie nawet nie chcę mi się iść na RK, SK jeszcze poza sektą będzie. Sorka, odbiło mi się. Nikt kogo tu nie ma, czyli STS, jeżeli nikogo nie będzie, to logamy. I tak ja już tylko wbijam na odcinkach, jedynie na 8.3 wbiję czasami pomóc znajomemu na grupie. Ale bez żadnej spinki, nie jestem w sumie po żadnej stronie. Mak. Kurde, dyf, z dyfem będę miał. Z dyfem w sumie łatwo będę miał. Nie wiem. I tak go spróbujemy, jeżeli przeżyję tą walkę. Właśnie. Kuźwa. Oby mi siadła ta walka, proszę. W takim meku? Nie, on nie ma full legi. Ale i tak jak walnie CBK, to się poskłada. Jeden CBK, drugi CBK, ORK. Klątwa. Dobra, lecimy. Kto mnie będzie załadał? A, tam dyfa bije jakiś słodki radek chyba. Dyf spoko ziom. Zawalczymy z dyfem. No, ale on ma eventówki ładne. Tu bądź szczerze, on ma fajne eku. Możecie zobaczyć jego profil. Dyf Król Wzgórz bodajże jakoś tak. Ma profil, no. Prorajka. Wstydliwy ziomek będzie mnie dobijał, czy nie? Nie to. Lognął ten typ, co? Czemu wszyscy logają? Przecież mój pan jest słaby w sumie. No dobra, ten piec to jest fajne. I to jest bardzo fajne. Dobra. O, co jest? Opisz po RC.
No cóż, dzięki za walkę. No dobra, skoro już tyle, no to sekta, znaczy SK i koniec dzisiaj w odcinku. Możecie zostawić łapeczkę, suba, komentarz. Bardzo to pomoże w rozwoju kanału. Będzie miło. Zdecydowanie. Zapraszam ogólnie do obejrzenia ostatniego odcinka. Legenda była na odcinku. Na Ertilu muszę coś za niedługo więcej grać. Grać znowu Polskę, ale no mówię, ja najpierw chcę wyekspić ten przedział na Heliosie, na chociaż na jednej postce 265, bo teraz mam dużo ciężej tam, bo nie mam tam nic praktycznie. No, bądźmy szczerzy, prawie tam nic nie mam. No. Poza tym tam gram z ekipą teraz. Na Ertilu nie znam tylu osób, znam tylko kilka. I nie aż tak dobrze jak reszta tutaj na Ertilu. Serio? Dobra, to logniemy jeszcze na Wetom do miasta, na Ertilu. Zbijemy pancernego Maduka i to będzie na tyle w tym odcinku. Mówię, zapraszam jeszcze do poprzednich odcinków. Myślę, że spoko były. Mam nadzieję, że będzie progres u mnie z każdym odcinkiem, w sensie, jeżeli chodzi o mówienie, bo no czasami mówię za szybko. Dobra, no to w sumie to będzie na tyle. Dzięki, narka. Ja muszę powycinać te niektóre momenty. <laughs>